Zapraszam do obejrzenia kolejnego zestawu shortów z mojego kanału, tym razem z różnymi wskazówkami życiowymi. Dla ułatwienia szukania nagranie jest podzielone na rozdziały, abyś łatwo znalazł to, co potrzebujesz. Chcesz głębiej poznać tematykę radzenia sobie z ludźmi? To przestudiuj nasz zestaw Sukces w relacjach międzyludzkich i Wojna na słowa. Link znajdziesz w opisie filmu, a do końca roku 2023 jako widz możesz skorzystać ze specjalnego kodu rabatowego, który opublikujemy za chwilę. A teraz zapraszam do oglądania. Ktoś w komentarzu powiedział mi, że ludzie, którzy mieszkają w wynajmowanym mieszkaniu, na emeryturze wylądują w noclegowni, bo nie będzie ich stać na wynajmowanie. A ci, którzy spłacą kredyt, będą spokojni. No cóż, jestem emerytem, który od państwa ma 514 zł emerytury, ale ciągle stać mnie na wynajmowanie tego, co mi się podoba i gdzie mi się podoba. Bo zamiast uwalać się w młodości w kredyty, pracowałem nad moją wartością rynkową i pieniędzy mi nie brakuje. To zalecam wszystkim ogarniętym ludziom jako strategię życiową. Pewna pani na Facebooku napisała, cytuję: nie idź na łatwiznę, w dążeniu do celu wybieraj zawsze najtrudniejszą drogę i najbardziej wymagające zadania. Jak już zmierzysz się z najtrudniejszymi wyzwaniami i je pokonasz, nie będziesz miała złudzeń. Poradzisz sobie z wszystkim w każdej sytuacji. To jest bardzo, bardzo zła rada. Właściwe użycie inteligencji polega na znalezieniu i wybraniu możliwie najłatwiejszej drogi do osiągnięcia celu przy określonych założeniach. Inaczej marnujemy nie tylko czas i zasoby, ale też wielokrotnie w ogóle szansę na powodzenie przedsięwzięcia. Lepiej nie słuchaj takich ekspertów. Szukaj prostych dróg. Jeden z widzów pyta, cytuję: ja z moją partnerką mamy po 27 lat i zastanawiamy się, czy dalej wynajmować, czy może kupić na kredyt jakiś TBS. Moja szybka rada. Jeżeli chcecie w życiu dobrze żyć, to mieszkajcie byle jak, ale pracujcie ciągle nad swoją wartością rynkową i cieszcie się życiem. Zero kredytów, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, dzisiejszej rzeczywistości. A twoja wartość rynkowa to iloczyn tego, co potrafisz zrobić, razy to, jak dobrze potrafisz to sprzedać, razy to, kto o tym wie i kogo ty znasz. Większość ludzi jest w tym bardzo kiepska i nie dziwi mnie to, że mają w sumie kiepskie życie. Zrób to znacznie lepiej niż ta większość i pracuj nad twoją wartością rynkową. Zastanów się, czy pod koniec życia zabraknie ci pieniędzy czy czasu. Jeśli masz chociaż odrobinę umiejętności myślenia i nie jesteś pasożytem społecznym, to prawie na pewno nie zabraknie ci pieniędzy, a na 100% zabraknie ci czasu. Pieniądze można zarobić lub pożyczyć, czasu nie odzyskasz. Ja o tym pamiętam każdego dnia, ciesząc się życiem i nie pozwalając innym na marnowanie tego czasu. A jak to wygląda u ciebie? I pamiętaj, byłem też w życiu bardzo biedny, więc bieda to żadna wymówka. Czy zastanawiałeś się, że czy w twoim życiu bardziej zamieniasz czas twojego życia na pieniądze, czy bardziej pieniądze na więcej czasu w twoim życiu? Większość z nas musi zarobić na podstawowe potrzeby, ale potem mamy możliwości wyboru, z której mnóstwo ludzi w ogóle nie korzysta. Zdajesz sobie sprawę, Że o ile nie będziesz postępował jak ostatni idiota, to raczej prędzej skończy ci się czas życia niż pieniądze. Jestem często krytykowany za moją nieco hedonistyczną postawę, bo od dawna staram się maksymalnie cieszyć życiem tu i teraz, nie odkładając tego na jakąś niewiadomą przyszłość. Pewna pani napisała mi w komentarzu, cytuję: można wszystko przejeść, a można zostawić po sobie coś swoim dzieciom. Koniec cytatu. Moim zdaniem najlepsze rzeczy, jakie możesz zostawić swoim dzieciom, to nie są rzeczy materialne, ale poczucie własnej wartości i niezależności, umiejętność stawiania granic i zamiłowanie do rozwoju. Tego większość rodziców nie robi, zastępując to czasem kupowaniem dzieciom mieszkania czy mebli. A to nie jest najlepsza droga do szczęścia, co widać wokoło. Podczas ostatniego pobytu w Londynie widziałem reklamę firmy, na której było hasło: ogólne wyburzanie, umożliwiając przyszłość. To bardzo mądre hasło, bo często chcemy zbudować nowe, lepsze życie, tkwiąc w ruinach naszych starych przyzwyczajeń, przekonań i relacji. To jest zadanie podobne do prób naprawy starego, spróchniałego i nadjedzonego przez korniki domu z drewna. Nie zawsze tak jest, ale bardzo często trzeba po prostu zrobić miejsce w naszym życiu, wywalając takie ruiny, co by to nie było. Właśnie po to, aby umożliwić przyszłość, lepszą przyszłość. Wiecie, jakie jest najważniejsze pytanie mego życia? To pytanie zadaję sobie prawie zawsze, jak zanim zacznę jakąś większą aktywność. I brzmi ono: po co? Staram się uczciwie odpowiedzieć na nie i jak nie znajduję dobrego uzasadnienia, to nie zaczynam tego robić. Wszystko jedno, co mówi mi otoczenie. Dzięki temu od dziesięcioleci optymalizuję użycie mojego czasu i innych zasobów w kierunku bardzo ciekawego i urozmaiconego życia, podczas kiedy mnóstwo ludzi marnuje je na rzeczy, które w sumie niewiele im dają, albo, jak na przykład kredyt, robią z nich wręcz współczesnych niewolników. Zadawaj sobie pytanie, po co? Jeden z was twierdzi, cytuję, nie każdego stać na wyprowadzenie się od rodziców ze względów finansowych. Praca na umowę zlecenie, małe dochody i brak zdolności kredytowej, wynajęcie mieszkania też dużo kosztuje. Nie da się. Kolego, piszesz to do faceta, który mieszkał w zaadaptowanej piwnicy i sprzedawał gazety, żeby się utrzymać. W obcym kraju, bez kasy i nie było jeszcze wtedy internetu. Więc nie mów mi, że się nie da, szczególnie jako mężczyzna. Bądź facetem i weź wreszcie to życie na klatę, dobra? Ktoś powiedział, że moje działanie tutaj ma niewielki sens, bo co prawda 80% społeczeństwa powinno zmienić sposób zarabiania na życie, ale tak naprawdę niewielu skorzysta z przekazywanych tutaj rad. To jest bardzo możliwe, ale właśnie dlatego ci, którzy faktycznie skorzystają, mogą łatwo uzyskać przewagę, nawet jeżeli nie będą działać perfekcyjnie. Jak mówią Niemcy, w kraju ślepców jednooki jest królem. Podobnie jest na przykład, jeśli chodzi o mężczyzn poszukujących wartościowych partnerek. Dla tych ogarniętych Polska jest rajem, bo konkurencja jest naprawdę słaba. Ciągle spotykam się z wymówkami różnych ludzi, którzy twierdzą, że nic nie mogą zrobić, bo muszą zrobić to czy tamto. Jesteśmy w Polsce wychowywani w przekonaniu, Że musimy bardzo wiele rzeczy, ale to nie do końca jest prawda. Tak naprawdę musimy prędzej czy później umrzeć, a cała reszta jest opcjonalna. Oczywiście za każdym razem jest cena do zapłacenia, jeśli coś zrobimy, ale też cena, jeżeli czegoś zaniechamy. Ale warto pamiętać, że to jest nasz wybór i nasza kalkulacja. Pewna osoba napisała, że aby podejmować większe zmiany w życiu, to potrzeba kasy. Dodała, że od dłuższego czasu marzy o swoim sklepie na osiedlu i pytała, jak ma to zrobić, kiedy nie ma ani wsparcia, ani pieniędzy. Moja odpowiedź? To może dobrze jest, że tak jest. Czy pani dokonała analizy opłacalności małego sklepu w tym miejscu, która wykazała, że naprawdę warto? Czy jest pani zaznajomiona ze szczegółami prawnymi i ekonomicznymi prowadzenia takiej działalności? Czy jest pani świadoma ryzyka i wyzwań prowadzenia akurat takiej działalności? Bo bez tego wrzucenie tam pieniędzy oznaczałoby poważne problemy i straty. No, może dobrze, że ich pani nie ma. Często pytacie, od kogo najlepiej uczyć się biznesu i zarabiania pieniędzy. Odpowiedź zależy od tego, na jakim etapie jesteś. Jako początkujący nie potrzebujesz drogiego coacha, szumnych konferencji czy drogich kursów, tylko podstawowej wiedzy, którą znajdziesz za darmo w internecie. Jako zaawansowany potrzebujesz praktycznego rozwiązywacza problemów w twojej dziedzinie, który jest znacznie lepszy od ciebie. Jak jest naprawdę dobry, to zarabia na tym rozwiązywaniu dość kasy, żeby nie potrzebować jej od ciebie. Wystrzegaj się ludzi, którzy zarabiają na uczeniu innych, jak zarabiać pieniądze. Ktoś mi zarzucił, cytuję, nie można oceniać warunków życia innych osób na podstawie własnych doświadczeń. Jeśli chce się uczciwie podejść do tematu, trzeba bardziej zapoznać się z prawdą dnia codziennego zwykłych, szarych ludzi. Koniec cytatu. Moja odpowiedź jest taka. Prawie nikt nie jest zmuszony pozostać zwykłym, szarym człowiekiem. Jeżeli ktoś takim jest przez całe życie, to jest to zazwyczaj rezultat decyzji albo zaniechaj danej osoby. Sam wygrzebałem się z bardzo dużej biedy i znam wiele osób, które zrobiły podobnie. Więc przestań się usprawiedliwiać i lepiej zabierz do roboty. Pamiętaj, aby być skutecznym w wielu aspektach życia, warto umieć budować dobre relacje i radzić sobie z problemami z innymi ludźmi. Wiedza, którą wyciągniesz z naszych książek Sukces w relacjach międzyludzkich i Wojna na słowa, będzie kluczem do powodzenia w tym względzie. A wkrótce dołączy do nich też książka Sukces w relacjach damsko-męskich, która ukaże się jesienią. Skorzystaj, a w międzyczasie obejrzyj jeszcze ten film. Do zobaczenia i powodzenia w życiu.